Motorem, który nas napędza, są uczucia i relacje, a opowieści służą temu, żeby wytłumaczyć sens tych uczuć i relacji. W dawnych czasach opowieści snute przy ognisku pełniły właśnie taką funkcję. Dzisiaj mamy seriale. Jednym z ciekawszych seriali ostatnich lat był SKAM. SKAM w tym momencie ma kilka już odsłon. Zachęcam do oglądnięcia tej oryginalnej norweskiej. SKAM to opowieść o młodych ludziach, którzy kontaktują się ze swoimi widzami, bohaterowie tego serialu, poprzez media społecznościowe i właśnie forma dystrybuowania tego serialu i forma kontaktowania się postaci, bohaterów serialu z widzami była tak rewolucyjna i SKAM dosyć mocno namieszał w całym środowisku twórców seriali dla młodzieży. Pracuję na co dzień z młodzieżą licealną i wiem, że SKAM, wszystkie cztery odsłony zrobiły na nich ogromne wrażenie, ponieważ mogli na co dzień w swoim smartfonie dowiadywać się, co porabiają postaci, że idą właśnie na imprezę do szkoły, postaci, bohaterowie wrzucali zdjęcia z właśnie wydarzeń. Także myślę, że ta forma bardzo mocno dotarła do, do współczesnego młodego człowieka. Czy to dobrze, czy źle, ocenią Państwo sami. Zachęcam do lektury rozdziału poświęconego serialowi SKAM.